Rozumiecie? Wiecie, kim ja jestem? Wszyscy będziecie moi! Moi!
Tak, tak, wiemy, kim jest.
Au! Będziecie moi! Słyszycie mnie?
Zgadza się, ludzie. Simon Krieger poszedł siedzieć. Aaron Davis, znany jako Prowler, wsypał jego i całe Roxxon. Odsiedzi swoje, ale może liczyć na krótszy wyrok. Możemy się czegoś nauczyć dzięki historii z Harlemu. Wspólnie jesteśmy silniejsi. A ten nasz Spider-Man z sąsiedztwa jest całkiem spoko.
Wyszło super, Hailey.
This is where we come from, yeah, we did it. City on my back, I'm committed. This is where we come from, yeah, we made it. Now the whole team celebrating. We like, uh oh, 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 oh.
Hej!
Uh oh, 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 oh.
Do zobaczenia.
One, two, one, two. Forget the things you probably thought you knew. A new day is approaching, turn the gray skies into blue. I grew up on these same blocks, school of hard knocks, had to get it on the hard top, took the hard shots, but we made it.
Zapisuję się na zmianę oczywiście. Na razie!
Anticipated, highly decorated. The home team is winning, celebrated.
Hej, siema.
The victory is all mine, all mine, and everything is alright, alright.
A spoko, stary, w porządku. Na razie, Denis.
Stary, ten twój kostium, serio. Odlot.
Jestem sobą.
No pewnie.
Pete łatwiejsza?
W jakimś stopniu. Ale niestety nie całkiem.
Roxxon zrobił to u nas, bo uważał, że nic nie znaczymy. Ja, Rick, Finn, cały Harlem. Chyba nasza rola to między innymi niepozwalanie na coś takiego.
Dodamy to do pajęczej przysięgi. Jazda?
Jazda.
Swinging through the kingdom in the night. I only see you in the city lights.
I'm fresher than fresh. I step out the steps, I'm raw running for the flex.
Pete told me I was next.
I'm coming for next, it really isn't no question. Only superheroes in the section, only big bangers on the set list. On top of buildings where I eat breakfast, then I shine like a new necklace.
I'm ready to go, she calling my phone, girl, I'm coming over. I got something to prove, I show to the world, can't hold it no longer. They think I'm way too young to stand up for the ones I love, but Let me tell you something. I'm ready, I'm ready, I'm ready, I'm ready to take. You can't stop me now. I'm ready, I'm ready, I'm ready, I'm ready to take on the world. I'm ready. You can't stop me now. Yeah, girl, I'm the one, gotta tell 'em. Young with a vision, man, they couldn't see it, man, just let the picture develop. I gotta, yeah, fly as a whip with propellers. All of these villains are jealous. Just cause I'm young and I'm careless, swing through the window, what an entrance. I'm ready to go, she calling my phone, girl, I'm coming over. I got something to prove, I show to the world, can't hold it no longer. They think I'm way too young to stand up for the ones I love, but let me tell you something. I'm ready, I'm ready, I'm ready, I'm ready to take on the world, I'm ready. You can't stop me now. I'm ready, I'm ready, I'm ready, I'm ready to take on the world, I'm ready. You can't stop me now. You know who you are. Big drip on the rooftop. Gotta fight for the truth in this war. Don't let the city go dark. You know
The swag, they feel it, the shoes, I kill 'em. On me while I'm fighting a villain. But she made me moonwalk on the ceiling. Just ask, they know we the illest. Spidey sense, I feel the vision. They really think they can get us, they checking the drip when I flip up the building, yeah.
I'm ready, I'm ready, I'm ready, I'm ready to take on the world, I'm ready. You can't stop me now. I'm ready, I'm ready, I'm ready, I'm ready to take on the world, I'm ready. You can't stop me now. I'm ready, I'm ready, I'm ready, I'm ready.
Mieszkańcy Harlemu wciąż odczuwają efekty niedawnej rewolty ugrupowania znanego jako Underground. Podczas gdy Roxxon zasypywany jest lawiną pozwów, nowo wybrana radna Rio Morales wystąpiła wczoraj w mediach z apelem o dodatkowe środki publiczne na pomoc w walce.
Sprawne narządy, układ krwionośny jest zdrowy, um, aktywność mózgu w normie.
Więcej czasu nie trzeba.
Panie Osborn, rozumiem, że to pana syn, ale choroba mogła...
Ma już stąd wyjść. Gert.
Ale nie powinniśmy lekceważyć niebezpieczeństwa.
Ma wyjść! Natychmiast!
Trzymaj się, Finn.
Hej, mamo. Masz czas?
Pewnie. Co się dzieje?
Właśnie wyszedłem z kościoła. Myślałem o Phin. I
Opowiedz mi.
uratowała mi życie. I tobie, i wszystkim innym. Ale to ona nas najpierw naraziła na niebezpieczeństwo. Tylko że kiedy zobaczyłem, co się stało z Rickiem, zrozumiałem ją.
Ludzie są skomplikowani. Nam też w ewakuacji Harlemu. Ale kiedy na niego patrzę, przypominam sobie, jak cierpiał przez niego twój tata.
Ta.
Nie musisz oceniać tego, jak żyła Phin, ani jak odeszła. Pamiętaj, kim była i za co ją kochałeś.
Zawsze wiesz, co powiedzieć.
To moja praca. Dzwoń zawsze, jak będę potrzebna. Entiende?
Tak. Kocham cię!
Kronika kryminalna. Chyba ktoś handluje bronią niedaleko ciebie. Dobre wieści. Roxxon nie ma już żadnego laboratorium na Manhattanie i żadnego reaktora.
W końcu. Bez Kriegera i laboratoriów Roxxon chyba nieprędko się pozbiera.
Pewnie przez dłuższy czas będzie o nich cicho.
To dobrze, bo nie chcę się już zbliżać do reaktorów.
I bardzo słusznie. Ale cieszę się, że tyle zdziałaliśmy.
Ja też. To do następnej przygody?
Która pewnie zacznie się za jakieś pięć minut. <laughs> Jasne.
Spider! To, że ocaliłeś Harlem, nie znaczy, że możesz straszyć.
Kolejne święta minęły, kolejny rok bez chłopaka.
Odwróć się!
Spider-Man!
Jedź już!
To rozumiem!
Nie, w końcu je naprawili.
Przepraszam, przechodzi Spider-Man.
Wołają ciebie, Spidermanie! Gdzie byłeś?
O matko.
I już go nie ma.
Po co zrobiłam tyle świątecznych ciasteczek? Teraz zostało mi jeszcze z pięć.
Hej, chyba jacyś więźniowie z tratwy okradają sklep.
Hej Miles, co słychać? Nadrabiam pff, zaległości po tym, jak zniknąłem na parę tygodni.
Ani chwili przerwy, co?
No, ale nie myśl, że teraz jak wróciłem, będę chodził za tobą krok w krok i patrzył ci cały czas na ręce. Ufam ci i mam inne rzeczy na głowie.
Jakie? Pomóc ci?
Muszę znaleźć robotę. Zlecenia dla Bugle były super, ale przydałoby się coś na stałe.
Myślałeś o nauczaniu? Jesteś w tym niezły.
<laughs> Szczerze? Nie. Nie. Może? Pomyślę o tym. Odezwę się.
Świetnie sobie radzisz, stary.
Masz przerwę świąteczną? Drugi Spidey chroni nas od bardzo.
Sorry! Najlepsze frytki.
No, ruszamy się!
Ile kosztuje autograf?
W Tanikaście słyszałam, że...
Co?
I wzięli zakładników. To dobrze wróży.
Szkoda, że cię tu nie ma.
Witajcie! To był dobry tydzień dla Harlemu. Spider-Man powstrzymał Tinkerer, Rio Morales została radną, Roxxon Plaza jest zamknięta na dobre, a Simon Krieger siedzi w więzieniu. I uwaga, zdałam test na obywatelstwo celująco! Nadal was kocham. Chiny, będzie mi brakować waszych słodyczy. Próbował ratować twarz, ujawniając prywatne dokumenty Kriegera. Notatki, e-maile, same smakowite kąski. W trakcie przeglądania tych materiałów i oczekiwania, aż J J J odszczeka swoje kłamstwa na antenie, będę puszczać nagrane wcześniej i niepublikowane jeszcze odcinki. Nowe pojawią się za parę tygodni, a teraz pamiętajcie, żeby śpiewać swoim roślinkom przy podlewaniu. Serio, uwielbiają to. Okej, do zobaczenia niedługo!
Muszę się przespać. Babciu, twój stary telewizor żyje w naszych sercach. Czas na krótką drzemkę.
Od mamy. Wskazówka do podchodów. <laughs> Bawiliśmy się w to z tatą. Teraz pora na mamę? Sprawdzę to. Ciekawe, co wymyśliła. Na mnie już czas. Muszę się zbierać do Muzeum Historii Naturalnej. Dawno nie byłem w tym muzeum. Ostatni raz chyba z Finitatą. <laughs> Lubiłem te wycieczki. Aż dziwnie o tym myśleć.
O, super, stary! Tak się cieszę. To znaczy, on się cieszy. Zaraz mu powiem. Jesteś naprawdę w porządku, Spider. Na razie.
<laughs> Teo jest super. Uwielbiam gościa.
Hej, dobrze cię widzieć! Opowiadam wszystkim, jak ocaliłeś Spidermana.
Jesteś gotowy, Spider-Kocie?
Świetnie wyglądacie. Ruszajcie razem walczyć z przestępczością.
Mama ma rację.
Dokonacie razem wielkich rzeczy.
Okaż trochę u...
A, tylko uważaj na kładki. Bywają naprawdę
Jesteś mile widziany, Delbary.
Słuchacze, wiecie, że interesuje mnie sama prawda, uczciwość i fakty. Od czasu katastrofy na moście Braithwaite nie odpuszczam temu nowemu Spider-Manowi nie bez powodu. Chłopak potrafi schrzanić wszystko tak dokumentnie, że prawdziwy pajęczak ze wstydu zrobi lyczny, nie ten paskudny nowy. Lecz dziś muszę przyznać, że ludzie gromadzą się wokół tego młodzieńca.
Dobra, Muzeum Historii Naturalnej. Na pocztówce było napisane: patrząc na park, dźwigając świat na barkach, strzeżemy wskazówki. Hmm.
Ta teoria z fiskiem nie trzyma się kupy. Nie wierzę, żeby posunął się do zatrudniania zwykłych bandziorów.
Na tej jest Empire State Building. Na szczycie Empire State znajdziesz parę ślepych oczu. Jest również pendrive.
Hej, chłopie, wszystkiego dobrego.
Mój Boże. Tata.
Myślisz, że podchody to dobry pomysł na szesnaste urodziny? Wycieczka szlakiem wspomnień. Pamiętasz to lato, kiedy ty i Finn chcieliście co weekend jeździć do muzeum? Zdradzę ci sekret. Uwielbiałem te wypady. Wcześniej miałem poczucie winy, że nie daliśmy ci rodzeństwa. Wiesz, że nie układa mi się z wujkiem, ale gdyby nie on, nie doczekałbym osiemnastki. I kiedy widzę cię z Finn, czuję się mniej winny. Masz siostrę. Z nią i z Gankiem nigdy nie zostaniesz sam. Kocham cię, chłopie. Widzimy się przy kolejnej wskazówce.
Wow! Dawno nie słyszałem jego głosu. Mam nadzieję, że do kole...
Cześć, śpiochu. Znalazłeś notkę?
Tak. I usłyszałem wiadomość. Od taty. Jak to zrobiłaś?
Tata przygotował wskazówki w zeszłym roku. Wiem, że ciężko ci po przeprowadzce. Chciałam, żebyś usłyszał jego głos.
Pomógł mi. Dzięki, mamo.
De nada. Baw się dobrze. I pamiętaj, zawsze ci pomogę. I zawsze cię wysłucham. Te quiero.
Kocham cię.
Kronika kryminalna. Chyba ktoś handluje bronią niedaleko ciebie.